Majóweczka, proszę Państwa, więc mam nadzieję, że zaczynacie kursowanie między grillem a kanapą, ewentualnie telewizorem. No oczywiście chyba, że ktoś ogląda to nie w majówkę, no to dla was akurat nie majówka, ale tak czy inaczej polecam. Pomyślałem więc, że dzisiaj trochę inaczej, trochę bardziej na luzie i zbiorę trochę rzeczy, które polecaliście w komentarzach odnośnie tych ostatnich filmów, dodam coś od siebie i zrobimy sobie dzisiaj taki odcinek polecajkowy odnośnie rzeczy takich jak książki, seriale czy filmy i publikacje związane z tematyką szeroko pojętych wróżek, iluzji, mentalizmu i wszystkiego tego, o czym było ostatnich kilka odcinków Zero Ściemy. Zapraszam.
Głównym sponsorem kanału Zero jest rocketjobs.pl, Twój portal z ofertami pracy.
No dobrze, to myślę, że warto będzie zacząć sobie od polecajek filmowych. Ja starałem się, żeby one nie były tak bardzo oczywiste, ale też czytałem to, co pisaliście w komentarzach, bo wbrew pozorom, może tego nie wiecie, ale czytam te wszystkie komentarze. I pomyślałem, że zrobię tutaj kilka poleceń takich, które uważam, że wpisują się mniej więcej w tą tematykę, która ostatnio pojawiała się na Zero Ściemy. Więc po kolei. Myślę, że jeden z bardziej niedocenionych filmów Christophera Nolana. Chodzi mi tutaj mianowicie o Prestiż.
Shoot me. Come on.
No, I can't.
Do it!
Film o właśnie iluzji, o rywalizacji dwóch iluzjonistów, a w tych rolach Hugh Jackman i Christian Bale. Ale film, jak to często u Nolana bywa, bardzo mocno osadzony w rzeczywistości, osadzony w takiej prawdzie tej, która w tym przypadku dotyczy iluzji. Naprawdę fajny film, jak to często bywa, z dobrą rozkminą. Do niego załapał się nawet jeszcze żyjący wtedy David Bowie w bardzo ciekawej roli. Bardzo serdecznie polecam, szczególnie jeśli interesujecie się taką iluzją, jej historią i tym, jak ta iluzja już od wielu, wielu lat oszukiwała nasz umysł. Kolejna rzecz to propozycja całkiem świeża, która się nazywa Zaułek koszmarów. Film Guillermo del Toro, film, w którym zobaczymy Bradley'a Coopera, między innymi i Rooney Marę. Nie mogę za dużo powiedzieć, żeby nie zaspoilować, ale generalnie to jest historia gościa, który udaje w pewnym momencie, że ma moc i ma pewien dar. Jest to całkiem fajnie pokazane, jak on to robi, ale przede wszystkim ten film obejrzyjcie, jeśli go nie oglądaliście, obejrzyjcie go dla twistu na samym końcu. To jest jeden z tych filmów, który nawet jeśli obejrzycie go tylko raz, to dla tego jednego razu warto. Pewnie nie jest to dzieło wybitne i być może to nie jest tak, że będziecie go sobie co roku odświeżać, ale dla tego jednego fragmentu o tym, żeby pokazać trochę, jak działa manipulacja, jak działa wywieranie wpływu i że czasem nawet oszust potrafi wpaść w sidła. To jest właśnie o tym film.
No i wracamy do klimatów, nazwijmy to iluzjonistycznych, a mianowicie film Iluzjonista z Edwardem Nortonem i Jessicą Biel. Film trochę bardziej przesunięty w stronę opowieści, na przykład w stosunku do Prestiżu nie ma tam aż tak wiele o tej mechanice iluzji, o tym, jaka jest cała inżynieria dookoła. Niemniej jednak, jeśli lubicie takie klimaty właśnie tych pierwszych pokazów iluzjonistycznych i tego, jak ludzie potrafili być kreatywni, plus jeszcze jesteście fanami Edwarda Nortona, to bardzo gorąco polecam. I teraz taki film, który mam wrażenie, że dużo ludzi widziało, ale z drugiej strony być może nie zrobiło przy nim przystanku i nie zastanowiło się nad nim trochę dalej. Mówię tutaj o filmie Focus z Willem Smithem i Margot Robbie, filmie o złodziejach, o tym, jak okrada się na ulicy, o kieszonkowcach.
We're about 30 strong. Everybody gets a percentage. They hit quick and get out.
I daję przykład tego filmu dlatego, że niewiele jest filmów, w których była tak dobra konsultacja, ponieważ konsultantem takim głównym do tego filmu był Apollo Robbins, człowiek, który z jednej strony trudnił się takimi rzeczami jak właśnie bycie kieszonkowcem, zna całe te procedury, wie jak to działa i wie jak to się robi dokładnie, bo samemu to przećwiczył nieraz. I on był na tym planie, to znaczy nawet w filmie Focus widzicie go w niektórych scenach.
Derek knows how to treat a lady.
I to jest naprawdę kawał fajnej rozrywki, ale oprócz tego, jeśli zainteresujecie się Apollo Robbinsem, to jest też naprawdę fajna kopalnia wiedzy. Tutaj bonusowo polecam wam gorąco wystąpienie na TEDzie Apollo Robbinsa, które pokazuje z jednej strony trochę jak działa nasz umysł, trochę jak nas oszukuje, ale też Apollo Robbins pokazuje na nim, jak właśnie wiedząc jak to zrobić, ktoś może oszukać nasze zmysły bez większego problemu. I tutaj to jest takich kilka polecajek. Myślę, że jeśli macie teraz parę wolnych dni, a którejś z tych propozycji nie widzieliście, to serdecznie zachęcam. Tak jak powiedziałem, nie wszystko to są wybitne dzieła, ale każdy z tych filmów na pewno zostawi wam jakieś takie dobre wspomnienia, a ewentualnie zaskoczy was jakimś twistem w międzyczasie. No dobrze, ale filmy dzisiaj to nie wszystko. Wiadomo, że żyjemy też serialami i tutaj nie będę oryginalny, tak jak mówię, zebrałem to też trochę z waszych komentarzy, a polecaliście od groma razy oczywiście serial Mentalista, który już lat trochę ma, chyba sezonów też, bo tam jest bodajże z 8 sezonów w tym momencie, ale to jest jeden z tych dobrych seriali, wiecie, z początku lat 2000, gdzie odcinek był podobny, oparty na podobnym koncepcie, co odcinek działa się trochę to samo, ale akurat w przypadku Mentalisty ta cała linia fabularna jest nawet ciekawa i chce się tym podążać, ponieważ to jest historia gościa, który nazywa się Patrick Jane, który twierdził przez większość swojego życia, że jest medium, że rozmawia ze zmarłymi, że potrafi z nimi, wiecie, korespondować wręcz i w zasadzie to może odkryć przed wami wszystkie sekrety tego, co się dzieje po drugiej stronie. Do momentu, kiedy Patrick Jane nie zadrwił z seryjnego zabójcy Red Johna, który to, żeby ukarać Patricka, zabija jego żonę i dziecko. Patrick Jane wtedy przestaje być medium, mówi, że to wszystko była ściema i dołącza do policji, żeby pomagać im z jednej strony, a z drugiej strony spełnić swoją prywatną vendettę przeciwko Red Johnowi. Nie zdradziłem tutaj nic więcej niż to, co się dzieje w zasadzie w pilocie i to, co zobaczycie na samym początku filmu. Tak jak mówię, to jest rozrywka fajna, łatwa i nieskomplikowana, idealna do tego, żeby sobie zbinge'ować właśnie w taką majówkę. Natomiast polecam ją również dlatego, że faktycznie w Mentaliście jest poukrywanych wiele smaczków i wiele rzeczy, które tam są pokazane, jest faktycznie oparta na czy to badaniach, czy eksperymentach, więc rzeczy, które tam widać spokojnie, jeśli zaczniecie sobie googlować, to sporo z tych zjawisk można wytłumaczyć, albo one już są dobrze opisane. Więc nawet jeśli kiedyś obejrzeliście Mentalistę, to polecam wrócić. Doskonale się to sprawdza właśnie po to, żeby przy takim, wiecie, luźnym dniu odpalić sobie i trochę podbinge'ować, niech sobie gdzieś tam w tle leci, a przy okazji można się czegoś ciekawego dowiedzieć. Kolejna propozycja musiała się tutaj znaleźć, czułbym się z tym źle ze względu na to, czym się zajmuję, a mianowicie serial Lie to Me, czy też po naszemu Magia Kłamstwa z kapitalną rolą Tima Rotha. Lie to Me jest o profesorze, czy najpierw o doktorze Calu Lightmanie. Doktor Cal Lightman to jest taka osoba, która zajmuje się ekspresjami twarzy, ekspresjami mimicznymi. Ona w tym serialu oczywiście odkryła to całe zjawisko i ma coś, co się nazywa Cal Lightman Group, gdzie ma swój zespół, który pomaga mu rozwiązywać sprawy, które to właśnie dotyczą, czy są jakoś związane z odczytywaniem ludzi, z wykrywaniem kłamstwa. Mówię o Lie to Me czy o magii kłamstwa, dlatego że konsultantem i jedną z inspiracji do Lie to Me był nie kto inny jak Paul Ekman, czyli człowiek, który właśnie odkrył mikro i makroekspresję. Swoją drogą Paul Ekman sam w sobie jest naprawdę kapitalną postacią. Człowiek zjeździł kawał świata i miał naprawdę wiele ciekawych sytuacji w życiu, ale i część z nich jest właśnie pokazana w Lie to Me. Oczywiście wiem, że też w komentarzach często pytacie, na ile Lie to Me jest prawdą, a na ile jest tylko, wiecie, takim wymysłem ekranowym. Więc powiem tak. Założenia w Lie to Me są jak najbardziej prawdziwe. Spora część informacji, która tam pada, jest prawdziwa. Czy to jest trochę okraszone takim Telewizyjnym pudrem? No jasne, że jest. Czy to jest tam trochę sytuacji, które nie miałyby prawa się udać? Pewnie, że tak. Ale jak to ktoś kiedyś ładnie powiedział, nie pozwólmy prawdzie popsuć dobrej historii, więc Lie to Me trzyma się co do założenia pewnych zasad, jest tam dużo ciekawej wiedzy, ale traktujmy to trochę z przymrużeniem oka, to dalej jednak tylko serial. Wyszły 3 sezony, bardzo żałuję, ale szczególnie ten pierwszy jest najbardziej osadzony taki w kontekście odczytywania ludzi i wykrywania kłamstwa, więc po prostu tutaj musiał się znaleźć, szczególnie jak też go polecaliście w komentarzach. Teraz taka propozycja trochę dziwniejsza, ponieważ jest taki program, który nazywa się Jak zostać tyranem i wbrew pozorom niekoniecznie zachęca do tego, żeby tym tyranem zostawać, ale to jest kilka odcinków takiego mini serialu, mini dokumentu, który rozkłada trochę na czynniki pierwsze z jednej strony propagandę, z drugiej strony to, jak się manipuluje ludźmi, daje to wszystko na przykładach historycznych, opowiada o tym, jak pewne mechanizmy były zastosowane, jak one zadziałały, jak zadziałałyby dzisiaj. A co najważniejsze, jeszcze myślę przy tym, narratorem jest Peter Dinklage, czyli sławetny Tyrion Lannister. Także słucha się tego też w kontekście jego opowieści doskonale. Polecam, jeśli lubicie taki klimat, trochę dokumentalny, interesuje was gdzieś historia, no ale przede wszystkim jesteście wkręceni w tematy manipulacji czy właśnie propagandowe. To tam dużo ciekawych, ciekawych rzeczy na was czeka. I ostatnia rzecz, jeśli chodzi o seriale, gdzie trochę nic nie powiem, ale jednak powiem, ponieważ mógłbym tutaj wymienić od groma różnych programów Derrena Browna. Mówię o tym, że niewiele powiem, ponieważ Derren Brown jest dla mnie bardzo ważną postacią. Często piszecie w komentarzach, żebym się z nim zapoznał. Znam Derrena Browna, interesuję się, przeczytałem chyba wszystkie książki Derrena i myślę sobie, że Derren zasługuje tutaj na osobny odcinek zupełnie, więc on przyjdzie, nadejdzie, natomiast dzisiaj tylko jeśli ktoś w ogóle nie słyszał, nie wie, to ja wam polecam bardzo mocno Derren Brown. W ubiegłym tygodniu mówiliśmy o eksperymencie Milgrama. Derren również zrobił swoją wersję tego eksperymentu. Możecie sobie sprawdzić chociażby przy takim odcinku specjalnym, który się nazywał The Heist. Naprawdę, jeśli coś macie znaleźć, to bardzo serdecznie polecam. No właśnie, ale nie samym oglądaniem człowiek żyje, więc warto by było też powiedzieć o paru książkach, które podzieliłem na, nazwijmy to, dwie grupy. Pierwsza to są takie książki, które u mnie noszą nazwę mądre książki, a drugie to są te takie książki bardziej rozrywkowe, nie twierdząc absolutnie, że są mniej mądre. Ale te pierwsze będą takie bardziej w kontekście popularno-naukowym. Chcę zacząć już od wspomnianego już przed chwilą Paula Ekmana. Mamy taką pozycję, która się nazywa Emocje ujawnione. Jedna z niewielu książek Ekmana przetłumaczona na język polski, ale jeśli ktoś się interesuje tematem odczytywania ludzi, mikroekspresji czy w ogóle ekspresji mimicznych, to to jest dobra pozycja, żeby sobie przygodę od tego zacząć. Nie jest strasznie gruba, jest pisana w miarę sensownym i takim Przyjemnym językiem, więc jeśli ktoś się tematem wykrywania kłamstwa albo odczytywania ludzi interesuje, to to jest dobry adres, żeby zacząć. Kolejną pozycją jest książka, która się nazywa Prawda o kłamstwach, Adży Radin. I jak widzicie, u mnie ta książka jest w mocnym użytku, bo to jest, słuchajcie, opowieści o wielkich kłamstwach, o szwindlach, o ściemach i o tym, jak ludzie na przestrzeni lat wkręcali się wzajemnie. Co ważne, w tej historii również możecie nie tylko przeczytać o tym, jak coś było, jak coś się wydarzyło i jakie były różnego rodzaju historie, ale możecie też się dowiedzieć, jak to jest osadzone w kontekście tego, co wiemy o psychologii, w kontekście badań. Więc dowiecie się tam różnych rzeczy od tego, jak działały ściemy Rasputina, aż po, wiecie, rzeczy jak wielki blef i to, że ktoś potrafił sprzedawać ziemię na drugim końcu świata, której nigdy nie miał. Bardzo dużo fajnie napisanych historii, takich bardzo luźnych. Jeśli ktoś się interesuje tematyką w ogóle tego, dlaczego kłamiemy, jak kłamiemy i jak to wyglądało w historii. Super pozycja, taka właśnie bardzo lightowa, bardzo lekka, ale jednocześnie dalej trzymająca ten popularno-naukowy sznyt. Także ja też bardzo dużo korzystam, dużo ostatnio sobie z tej książki, znaczy dużo do niej wracam i dużo wyciągam też takich nowości. Mocna rzecz w tym zestawieniu. W niektórych odcinkach rozmawialiśmy o tym, że mózg nas oszukuje, że nasza głowa ciężko interpretuje fakty. Mówiłem w kontekście błędów poznawczych, że czasem te decyzje i oceny, które tworzymy, no są po prostu błędne. I jeśli chcecie się sprawdzić, w których momentach wasz mózg was oszukał, wasza intuicja was oszukała i być może macie mylne wyobrażenia na temat niektórych rzeczy, to polecam wam książkę Factfulness. To jest taka książka, która w bardzo luźny sposób, ale podaje jednak od groma ciekawych danych. Co więcej, nawet na początku proponuje test, który możecie sobie zrobić odnośnie różnych ciekawych informacji, a też odnośnie waszego wyobrażenia o świecie. I może się okazać, że to, co wiecie o świecie, to, co do tej pory uważaliście o świecie, ewentualnie statystyki, które znaliście, są po prostu nieprawdziwe. Trochę otwiera oczy, trochę potrafi, wiecie, tak dać kuksańca odnośnie tego, co nam się wydaje, że wiemy. Oczywiście pewnie część z tych rzeczy już się tutaj zdezaktualizowała, niemniej jednak bardzo polecam. Taka książka, która jak się szczególnie zrobi ten test na początku i przejdzie to, co my wiemy o świecie i potem jakby konfrontujemy to z rzeczywistością, no to możecie być nieźle zaskoczeni. Fajna rzecz, jeśli ktoś lubi grzebać sobie w statystykach, albo fajna rzecz, jeśli kogoś po prostu ciekawi, cóż takiego wiemy już o świecie. No dobrze, ale żeby nie było tak super naukowo i tylko i wyłącznie poważnie, to weźmy sobie dwie książki, które również tyczą się mentalizmu, odczytu ludzi i różnych innych technik, a nawet wielu więcej. Zacznę sobie od pozycji, która uważam, że jest naprawdę bardzo mocną pozycją w ostatnim czasie. Camilla Läckberg, znana autorka kryminałów, napisała taką, teraz już cykl można powiedzieć, bo to jest pierwsza z części, książkę z Henrikiem Fexeusem, który to jest szwedzkim mentalistą i faktycznie zajmuje się robieniem różnych programów, takich, które no, mają się bawić umysłem, mają pokazywać różne pułapki myślenia. I Camilla Läckberg nie poszła daleko od swojej matecznika, czyli dalej oczywiście jest to kryminał. Jest to kryminał, znaczy skandynawski kryminał, więc wszystko się zgadza. Przy czym przez to, że Henrik był tutaj współautorem, czy jest współautorem, ta książka naprawdę dobrze i wiernie oddaje takie spojrzenie w głąb, czy z zakulisów, jeśli chodzi o to, jak działają mentaliści, cóż to są za ludzie, jak pracuje trochę ich mózg i jakiego rodzaju dedukcje stosują. I to jest, uważam, bardzo duża przewaga tej książki, że ona nie jest tylko fajnym kryminałem, że ona nie jest tylko takim, wiecie, wytworem jakiejś wyobraźni. Ona jest naprawdę sensownie osadzona w kontekście tego, czym zajmują się mentaliści i jaką wiedzę, jaki typ wiedzy i umiejętności posiadają. Znaczy ja do dzisiaj uważam, że jeśli chodzi o książkę, część pierwsza nazywa się Mentalista, a druga książka nazywa się Kult i to jest cykl o oczywiście policjantce i właśnie mentaliście. I to chyba jest książka, która najlepiej oddaje rzeczywistość tych wszystkich rzeczy właśnie ludzi, którzy znają się na czy to negocjowaniu, czy na mentalizmie, czy to na iluzji, czy to na wszystkich rzeczach, które dotyczą jakoś oszukiwania naszego umysłu, perswazji, wywierania wpływu. To wszystko w tej książce znajdziecie, znajdziecie sporo wyjaśnień tego, a przede wszystkim też myślę, że zobaczycie trochę inną stronę tych mentalistów, iluzjonistów czy showmenów, którą się pokazuje, bo bardzo często widzimy tych ludzi występujących z, wiecie, wielką charyzmą na scenach, a w praktyce się okazuje, że jak tylko kurtyna opada, to ci ludzie są troszkę inni, mniej przebojowi, mniej otwarci, za to bardzo w ciekawy sposób myślący. O tym właśnie jest między innymi mentalista Camilla Läckberg i Henrika Fexeusa. No dobrze, ale jak już powiedziałem o mentaliście, no to muszę tutaj powiedzieć również o pozycji behawiorysta Remigiusza Mroza. Zacznijmy od tego, że ta książka jest dla mnie bardzo ważna. Przede wszystkim, wiem, że ten powód jest prozaiczny, ale jednak dobrze działa, że przed tą książką, jeśli powiedziałeś, że jesteś behawiorystą w Polsce, to większość ludzi dawała ci swojego pieska, mówiąc, że Pimpek trochę posikuje i że może coś jesteś w stanie z tym zrobić. No bo wiadomo, że behawiorysta kojarzy się u nas z kimś, kto trenuje zwierzęta. Natomiast Remigiusz Mróz trochę ten temat odczarował. Oczywiście jest to kryminał o człowieku, który właśnie zajmuje się analizą behawiorystyczną. Nie jest to w żaden sposób pozycja nowa. Jeśli dla fanów Remigiusza, to myślę, że w ogóle nie muszę wam o tym opowiadać. Powiem tak, bardzo fajna książka, dobrze się to czyta. Do pewnych rzeczy pewnie bym się gdzieś tam przyczepił i wiem, że mogą być rozwiązane inaczej, mogą nie być prawdziwe, ale co do założenia, tak jak mówiłem, nie pozwólmy tym niuansom popsuć tej historii. Fajna sprawa, jeśli też jesteście fanami serii, no to oczywiście też jest serial z Robertem Więckiewiczem, więc również można do niego sobie sięgnąć i obejrzeć. Z mojej perspektywy trochę mniej osadzona w takiej twardej rzeczywistości, niemniej jednak jako dobry kryminał jak najbardziej do polecenia. No dobrze, nie będę was tutaj mocno zanudzał, bo jednak majówka rządzi się swoimi prawami i mam nadzieję, że sobie to obejrzycie i być może sięgniecie po część z tych rzeczy, ale jednak chciałbym teraz was prosić o pewną pomoc. Ponieważ dla mnie Zero Ściemy to jest taki program, który w mojej głowie ma pewną misję. Już o tym nieraz wspominałem, że chcę, żebyśmy patrzyli trochę na ręce, żebyśmy rozpracowywali czasem i rozsupływywali te meandry rzeczywistości, ale chcę też, żeby ten program był pewnego rodzaju kolektywnym tworem. To znaczy wiadomo, że ja pewne rzeczy tutaj wybieram, ale tak jak wspomniałem wcześniej, patrzę na to, co piszecie, czytam też te rzeczy, czytam sugestie i tym razem przychodzę do was po pomoc. Założyliśmy maila. Mail to zerościemy@kanalzero.pl i mam do was taką gorącą prośbę. Było miło, robiłem odcinki o różnych fundamentalnych zjawiskach, ale już czas powoli będzie wracać do polityki, do tego, jak działają manipulacje w polityce, jak politycy nas też czasem oszukują. Ale nie chcę, żeby to było tylko moje spojrzenie. Jeśli macie jakiś taki materiał, w którym czujecie, że pojawia się jakaś manipulacja, że pojawia się jakaś nieszczerość, albo macie wrażenie, że jest jakiś trik u jakiegoś polityka, podeślijcie mi proszę taki materiał. Nie ma znaczenia, z której partii, z której strony będziemy za każdym razem robić porówno i będziemy dawać kuksańce porówno każdemu. A ja będę chciał razem z wami przy okazji gdzieś tam kolejnych następnych odcinków brać takie filmy i krok po kroku rozpracowywać pewne manipulacje, wykręty, uniki, zasłony dymne, czy też ataki w kontekście oczywiście słownym, których dopuszczają się ludzie, którzy nami rządzą. Cała idea ma być taka, żeby też pokazywać im, że to widać, że my wiemy, że my to widzimy i że nawet jeśli są technicznie nieźli, to jest ktoś, kto to może rozpracować, a znowu jeśli technicznie nie są do tego przygotowani, to żeby też o tym wiedzieli, że to również widać, że nie przygotowali się do roli, w której są. Więc tutaj ogromna prośba do was, piszcie na kanał Zero na zerościemy@kanalzero.pl i podsyłajcie swoje propozycje. Oczywiście możecie je również napisać na YouTubie, ale nie wiem, jak wygląda polityka YouTube'a w kontekście wklejania linków, także bezpiecznie będzie na maila. Ważna sprawa, jeśli to jest możliwe, przesyłajcie filmy z oficjalnych kanałów, na przykład sejmowych, no żebyśmy nie dostawali po prostu jakiejś tam, wiecie, demonetyzacji, ewentualnie byli zgłaszani przez różnych ludzi. Myślę, że to tyle ode mnie na dzisiaj. Ja wam życzę dobrego odpoczynku, fajnej majóweczki, bezpiecznej majóweczki, bo to ważne. No a przede wszystkim, jak to nagrywam, to jest trochę wcześniej, więc ja sobie i wam życzę, żeby w końcu było ciepło, bo dzisiaj akurat pogoda nie zachęca do spacerów. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, do następnego. Cześć.
Głównym sponsorem kanału Zero jest rocketjobs.pl, Twój portal z ofertami pracy.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.